Ty wiesz, kim ja jestem?
Nikim.
Nikim.
E, No w sumie to tak, ale i tak nie oddam materaca. Jest.
Kiełbasa, stary, ty jaka maszyna, rozumiesz? Kiełbasa można wygrać, wariacie, ty. A tu trzy kiełbasy i tadam! A tam z góry kiełbasa wylatuje, mordo, wygrałeś. Stary, ja na haju jestem. Yo!
Jam jest sam O G, ostoja sprawiedliwości i prawdy, jedyny prawowity i szlachetny żul schronienia powiadasz.
O Zulu, ja cię Zulu! O Zulu! O wielki!
Prawdę mówiąc, mam tutaj jednego śmiecia. Żeby go pokonać, będziesz potrzebować ode mnie specjalnego artefaktu, pałki do bicia, ale nie mogę.
Myślisz będzie? Wiesz, ile zapierdalałem, żeby go znaleźć?
No, ile?
<laughs> Nie, nie wiem, chwilę.
Tak szczerze, to chwilę. Z dwie minuty maksymalnie. Jestem strasznie głodny. Szef e, znowu nie dał mi wypłaty, stara goni za alimenty, a mi porządnemu człowiekowi nawet na bułkę nie starcza.
O, już ja wiem, co to za bułka. No ile ma procent? czterdzieści?